Jestem pod dużym wrażeniem, bo nie zdawałem sobie sprawy, jakie niebezpieczeństwo kryje się w zwykłej butelce wody, która leży na tylnym e, siedzeniu.
W strefie bezpieczeństwa Fundacji Inter Cars na naszym stanowisku uczestnicy dowiedzieli się, jak prawidłowo udzielać pierwszej pomocy, jak bezpiecznie podejść do poszkodowanego, jak udzielić mu tej pomocy, jak skorzystać z A E D.
Jako młoda mama chcę wiedzieć, jak uratować swoje dziecko w kryzysowej sytuacji i po dzisiejszym dniu myślę, że będę wiedziała, jak to zrobić.
Jesteśmy dzisiaj na wydarzeniu, na którym naprawdę jest bardzo duże zainteresowanie i to mnie bardzo cieszy. Zainteresowanie tym, jak prawidłowo i bezpiecznie przewozić dzieci w fotelikach. Słowo fotelikach jest tu słowem kluczem i na to staramy się dzisiaj kłaść szczególny nacisk. Przychodzą rodzice i pytają, dlaczego nie podkładka. Bardzo się z tego powodu cieszę. Mam nadzieję, że po tym dzisiejszym pikniku wiele podróży wakacyjnych będzie znacznie, znacznie bezpieczniejszych.
Dzisiejsza strefa bezpieczeństwa Fundacji Inter Cars to cała masa eksperymentów i doświadczeń. Mamy ze sobą mobilną ciemnię, gdzie pokazujemy, jak skuteczne są odblaski. Uczestnicy mogą brać udział w wypadkach samochodowych, oczywiście kontrolowanych, czyli czołowe zderzenie i dachowanie. Rodzice dowiedzą się, jak bezpiecznie przewozić dzieci, a wszyscy uczestnicy będą mogli zdać egzamin na prawo jazdy, odpowiadając na kilka pytań związanych z przepisami. Na koniec to, co wszyscy lubią najbardziej, czyli poznanie zasad ekojazdy.
Wziąłem udział też w symulatorze zderzenia, który przy prędkości sześciu kilometrów na godzinę, co wydaje się no prawie że spacerek, a naprawdę poczułem tą siłę, która napiera na mnie przy hamowaniu, tak? E, polecam wszystkim wziąć udział i na własnej skórze tego, to przeżyć, bo jest to coś niebywałego. Także serdecznie dziękuję za to y, doświadczenie.
Wziąłem udział w quizie o ruchu drogowym zorganizowanym przez Fundację Inter Cars. Pytania były bardzo podchwytliwe i musiałem sobie momentami przypomnieć to, czego uczyłem się ponad dwanaście lat temu, mogę powiedzieć. Myślę, że takie pytanie, takie inicjatywy bardzo fajnie przypominają o zasadach ruchu drogowego i myślę, że takie akcje są bardzo potrzebne i oby takich jak najwięcej.
Zachęcam bardzo wszystkich do tego, żeby się uczyli, żeby wiedzieli, jak postępować, jak tej prawidłowej pomocy udzielić, kiedy możemy odstąpić od tego, co robimy, kiedy nie wolno nam odstąpić. Pamiętajmy, że jest paragraf sto sześćdziesiąty drugi Kodeksu Karnego, który zobowiązuje nas do tego, żeby tej pomocy udzielić.
Właśnie kończymy świętowanie trzecich urodzin Fundacji Inter Cars i mamy poczucie, że nasi goście wyjdą z tej imprezy, wiedzą, jak zadbać o swoje bezpieczeństwo na drodze. Za nami trzy owocne lata Fundacji Inter Cars i wszystkich Was bardzo proszę o trzymanie kciuków za kolejne lata naszego działania, aby nigdy nie zabrakło nam pomysłów i inspiracji do pomagania tym, którzy tej pomocy potrzebują.